Dzień dobry, po raz kolejny witamy Państwa spod Pałacu Kultury, a to, co Państwo widzą, to dwusuwowy silnik, dwucylindrowy silnik o mocy 23 koni mechanicznych. Jeździliście takim?
Ale oczywiście, ja miałam trzy maluchy i to był mój pierwszy samochód i powiem szczerze, uwielbiałam go. Był pomarańczowy i na szybie miał tu taki wielki napis Rudy na 102. I na 102 się sprawdził, pamiętasz? Kto to był Rudy na 102?
Tak, no czołg. <laughs>
Panie dyrektorze, pan taki maluch, takiego malucha wygrał podczas wyścigu, prawda?
Tak, w 80 roku, 1980 roku wygrywając Tour de Pologne, to była główna nagroda. No i wszyscy bardzo walczyliśmy o tego malucha, to była tak cenna nagroda. No naprawdę, jeździłem nim, tak.
Jeździłeś nim? O, super.
<laughs>
Ale to dziwne zobaczyć Czesława, który nie jeździ rowerem, prawda?
<laughs> No ale jakoś się musiał przemieszczać na większe odległości. Natomiast patrzymy na ten silnik z wielkim rozczuleniem, bo ja nawet wiem, gdzie rajstopy, wiesz, założyć, żeby to się...
Wałek, tak, rozrządu.
Wałek, tak jest, dokładnie. A pamiętasz kijem, gdzie się uruchamiało?
Tak się zapalało, tak jak linka od rozrusznika nie działała, bo gdzieś się tam zatarła, czy coś otwierało się i tutaj na tym.
No.
No po prostu to był samochód, że wszędzie można było wjechać i nic się nie działo.
Woziłam taki kijek.
To prawda, gdybyśmy jeździli takimi samochodami, ile byłoby mniej korków na drogach, prawda? Te maluchy się trochę tutaj dzisiaj spóźniły, dlatego że stanęły w korku. Z kim, Kasiu, będziesz jechała w wyprawie?
Ja teraz zaczynam wyprawę z Piotrkiem Jabłońskim, który jest w Radzie Fundacji TVP, bo my zbieramy pieniądze, też mamy puszkę wirtualną. Bardzo Państwa prosimy o pomoc dla naszych dzieciaków podopiecznych fundacji, ale także no, liczymy na to, że też nasi podopieczni trochę pieniędzy dostaną. A przy okazji oczywiście najważniejsze, zbieramy dla dzieciaków, które uległy wypadkom samochodowym i to jest ważne.
Tak, to jest piękny szczyt. Bardzo, bardzo ważne, bo no, wiadomo, każdy wypadek to jest wielka trauma, nie tylko dla tych, co wzięli udział w wypadku, ale też dla całej rodziny, dla wszystkich, a szczególnie dla tych dzieciaczków, którzy często nie rozumieją, co się wydarzyło.
Co się stało?
No i tutaj na pewno każda forma wsparcia, każda forma pomocy jest bardzo, bardzo ważna. Stąd myślę, że tak duże zaangażowanie i taki szczytny cel, gdzie wspólnie razem będziemy jechali i zbierali jak najwięcej tych monet, nie?
Pieniędzy. Dokładnie i bardzo ważne, bo z Pytania na śniadanie jedzie też ekipa. Jedzie Robert Stockinger, Filip Antonowicz, jedzie Krysia Sokołowska, także bardzo im dziękuję, bo to jest ich wkład w to wszystko.
Dokładnie tak, ja też będę jechał, więc kibicujcie nam, trzymajcie za nami, za nas kciuki.
Ty na razie pracujesz, ale potem będziesz jechał.
Do zobaczenia.